Dzień dobry moi drodzy, witam Was gorąco w nowym filmie. Przychodzę się tak krótko i szybko przywitać, ponieważ jestem właśnie w trybie pakowania się, ogarniania śniadania, gdyż wyjeżdżamy właśnie do skalnego miasta w Czechach. Jaram się ogromnie, bo są to chyba moje jedyne wakacje w tym roku, więc tym bardziej y, wielka ekscytacja. I myślę, że bez zbędnego przedłużenia zapraszam Was do oglądania dalej, a ja idę ogarniać tutaj szybkie jeszcze rzeczy przedwyjazdowe. Wyszliśmy właśnie z Teplickich Skał, idziemy teraz na te drugie. Oczywiście nie powiem Wam poprawnie nazwy, bo zapomniałam, to jest pewnie jakieś Adrsprach, chyba tak to się nazywa. I przeszliśmy przez Wilczy Wąwóz, który był całkiem spoko, szło się taką raczej wąską ścieżką po dnie właśnie wąwozu. Teraz pewnie możecie słyszeć koło mnie wodospad, bo jesteśmy właśnie koło wodospadu, odpoczywamy chwilę i będziemy szli dalej. Na zegarku już jest jakieś mniej więcej piętnaście tysięcy kroków, ale jest super i ogólnie jestem cała spocona, ale generalnie jest super.
Przeszliśmy już oba skalne miasta. Generalnie odpoczywamy sobie teraz na, nad jeziorkiem. Mi się bardzo podobało. Paweł, tobie się podobało?
Podobało mi się.
Podobało się Pawłowi. Moja opinia jest taka, że pierwsze skalne miasto, które odwiedziliśmy, bardziej mi się podobało. Chociaż była minimalnie bardziej wymagająca tamta pierwsza trasa. Tutaj jednak y, jest bardziej spacerowo i bardziej odpoczynkowo, mam wrażenie. Y, nawet widzieliśmy starszą panią w butach na obcasach, <laughs> więc, więc y, dla, dla chcącego nic trudnego. Y, jednak jak ktoś chce przejść trasę wąwozem pomiędzy jednym a drugim skalnym miastem, to ja polecam buty trekkingowe. I generalnie wygodne buty, bo nie wiem ile dokładnie to jest kilometrów, ale raczej no, trzeba trochę przejść i nóżki bolą, więc lepiej tak niż jakieś adidasy czy właśnie buty na obcasie, tak jak ta pani. No ale tutaj na tym drugim skalnym mieście to w sumie jest taka ścieżka dość szeroka i dość y, płaska, raczej są wszędzie wydeptane szlaki i nie ma problemu. Na tym pierwszym jednak są gdzieś tam bardziej y, korzenie. Więc tak, teraz odpoczywamy i zbieramy się na pociąg do hotelu. Dzień dobry drugiego dnia. Jesteśmy już po śniadaniu i jak widzicie, świeci mi tutaj słońce na twarz. To oznacza, że jest przepiękna pogoda na zewnątrz. My właśnie zbieramy się, będziemy się przebierać w jakieś takie sportowe ubrania i będziemy wyruszać na Śnieżkę. To jest chyba najwyższy szczyt, jaki do tej pory gdzieś tam próbuję zrobić, bo jeszcze go nie zrobiłam. No ja jestem raczej laikiem górskim i raczej jakoś po górach bardzo nie chodzę, gdzieś tam bardziej chodziłam po Beskidzie Śląskim, bo jak mieszkałam w Gliwicach, to tam po prostu miałam najbliżej. Natomiast właśnie jesteśmy w okolicy, więc pomyśleliśmy, że zrobimy Śnieżkę. Też słyszałam, że Śnieżka nie jest jakimś trudnym wejściem, więc może nie będzie tak źle. Właśnie po wczorajszym spacerze też mieliśmy ponad dwadzieścia tysięcy kroków na zegarkach, więc siły też są troszkę osłabione, mogę powiedzieć, tak? No ale myślę, że damy radę i mam nadzieję, że nas nie spali słońce, bo z tego co widziałam gdzieś tam na zdjęciach, to wejście na samą Śnieżkę już jest takie dość odkryte, nie ma drzew, więc może nas jakoś za bardzo nie spali. Ale no wiadomo, krem z filtrem musi być. No i myślę, że tyle jeśli chodzi o update i pewnie zapraszam Was do oglądania dalej.
Weszłam na szczyt, moi drodzy. Ale jakim kosztem? Jakim kosztem? Nie no, ogólnie dałam radę. Ale teraz jest mi zimno, bo jestem w cieniu, a jak wyjdę na słońce, to będzie mnie prażyć, więc wolę marznąć niż się smażyć na słońcu. I zaraz będziemy schodzić niebieską trasą. Może będzie trochę łatwiejsza. Bo to, co wam mówiłam, że był asfalt w pewnym momencie, to ten asfalt się skończył. Szło się taką drogą między krzakami, później taką, no w miarę płaską, a na końcu były takie schody. Zresztą widzieliście, bo wam pewnie nagrałam. Te, te schody to było po prostu dramat. I jestem cała mokra i spocona. I zaraz zjem czekoladę i najchętniej poszłabym spać, ale nawet tutaj nie ma się gdzie położyć, bo wszędzie są kamienie. Idziemy już w dół. Ze Śnieżki schodzimy i powiem wam, że o ile miałam <laughs> kryzys u góry kolejny, bo naprawdę się zmęczyłam, to te widoki tutaj po prostu wynagradzają cały ten trud wchodzenia w góry. W sensie wchodzenia na górę. Patrzcie, jak tu jest pięknie. Przepięknie jest. I to chyba będą na razie moje ulubione góry. Nie żebym miała jakieś wielkie doświadczenie, ale na razie wydaje mi się, że tutaj jest po prostu przepięknie. Może też trafiliśmy na dobrą pogodę, bo nie było ani wcale tak gorąco. Natomiast y, widoczność jest piękna, wszystko widać, świeci słońce i jest przepięknie po prostu.
Dzisiaj jesteśmy w drugim co do wielkości mieście Dolnego Śląska, czyli w Wałbrzychu. Nigdy tu nie byłam, więc stwierdziliśmy, że wracając do Wrocławia przy okazji zaczep- zaczepimy sobie tutaj, zahaczymy o rynek i okolice, a później będziemy jeszcze jechali na zamek Książ. Powiem tak, byliśmy w Wałbrzychu. Chcieliśmy pójść na jakąś, nie wiem, kawę, ciasto, herbatę, cokolwiek. I w okolicach rynku wszystko było zamknięte, jeżeli było. Fakt, że była, jest godzina jedenasta, więc też nie oczekujemy jakichś nie wiadomo cudów. Więc stwierdziliśmy, że nie ma co tam zostawać i po prostu przyjechaliśmy od razu na zamek i to była bardzo dobra decyzja. Ogólnie jest bardzo ładnie. Można sobie tutaj pospacerować. No, więc będziemy zaraz oglądać wszystko.
Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami tutaj już po raz ostatni w tym vlogu. Jak widzicie, już w wystroju takim domowym, z tyłu suszy się pranie, więc właśnie teraz jest czas ogarniania tego wszystkiego po powrocie. Wyjazd był bardzo fajny, bardzo udany, bardzo Wam polecam Skalne Miasto, jeżeli macie gdzieś tam w okolicy możliwość odwiedzenia, to naprawdę bardzo fajne miejsce. Tak samo Śnieżka, chociaż słyszałam właśnie od znajomych, że na Śnieżce często jest mgła i dużo właśnie widoków jest gdzieś tam zasłoniętych przez mgłę. Nam się na szczęście udało mieć piękny widok, tak jak zresztą widzieliście gdzieś tutaj na nagraniach. Książek było mało w tym filmie, zresztą w ogóle ich nie było w tym filmie, ale też przez ten y, właśnie wyjazdowy czas nie miałam chwili, żeby w ogóle zająć się książką, bo albo szłam spać, albo gdzieś chodziłam. Z audiobookami na razie też gdzieś tam y, odpoczywam. Więc y, myślę, że nic straconego, w innych filmach oczywiście się książki pojawią, y, bo przecież y, jakby dalej jestem tutaj właśnie też dla książek. No i jeżeli dotarliście do tego momentu filmu, to jest mi niezmiernie miło, bardzo Wam za to dziękuję. Oczywiście proszę Was o komentarz i łapkę w górę, jeżeli właśnie film się Wam podobał. No i myślę, że tym pozytywnym akcentem ja się zabieram za ogarnienie właśnie bałaganu wyjazdowego, a Was zapraszam na wszystkie moje inne filmy. Na razie.